Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Udając się do Jerozolimy, Jezus wziął osobno 12 i w drodze rzekł do nich: Oto idziemy do Jerozolimy, a tam Syn Człowieczy zostanie wydany arcykapłanom i uczonym w piśmie. Oni skażą go na śmierć i wydadzą go poganom, aby został wyszydzony, ubiczowany i ukrzyżowany, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Wtedy podeszła do niego matka synów Zebedeusza ze swoimi synami i oddawszy mu pokłon, o coś go prosiła. On ją zapytał: Czego pragniesz? Rzekła mu: Powiedz, żeby ci dwaj moi synowie zasiedli w twoim królestwie, jeden po prawej, drugi po lewej twojej stronie. Odpowiadając zaś Jezus rzekł: Nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić? Odpowiedzieli mu: Możemy. On rzekł do nich: Kielich mój wprawdzie pić będziecie, nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej i lewej, ale dostanie się ono tym, dla których mój Ojciec je przygotował. Gdy usłyszało to 10 pozostałych, oburzyli się na tych dwóch braci. Lecz Jezus przywołał ich do siebie i rzekł: Wiecie, że władcy narodów uciskają je, a wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie u was, lecz kto by między wami chciał stać się wielkim, niech będzie waszym sługą, a kto by chciał być pierwszy między wami, niech będzie niewolnikiem waszym, tak jak Syn Człowieczy, który nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i dać swoje życie jako okup za wielu. Oto słowo Pańskie. Umiłowani w Chrystusie Panu siostry i bracia, patrząc na Ewangelię świętego Mateusza, widzimy, że w dniu dzisiejszym pokazuje ona nam bardzo konkretny kierunek. To jest Jerozolima, do której zmierza Jezus z wybranymi przez siebie uczniami. Gdy słuchamy słów dzisiejszej Ewangelii, być może aż porusza nas gdzieś do głębi serca realizm i świadomość tego, co czeka Jezusa.
On doskonale wiedział, że będzie wyszydzony, wyśmiany, skazany na śmierć, oddany w ręce pogan, wyszydzony, ubiczowany i ukrzyżowany. To wszystko, co rozważamy w Różańcu Świętym, w tajemnicach bolesnych. Ale zakończone to wszystko jest stwierdzeniem niosącym tak wiele nadziei. A trzeciego dnia zmartwychwstanie. Jezus doskonale wie, jaką cenę zapłaci za odkupienie człowieka. I to nie gdzieś abstrakcyjnego, ale mnie i ciebie. On świadomie przyjmuje na siebie to, czego każdy z nas nie jest w stanie udźwignąć. Dlaczego? Bo tak bardzo Jezus kocha każdego z nas. Tak bardzo Mu zależy na życiu każdego i każdej z nas. I tu spełniają się słowa modlitwy, kolekty z początku dzisiejszej mszy świętej. Boże, zachowaj w Twoich wiernych gotowość do pełnienia dobrych uczynków, udziel im doczesnej pomocy i doprowadź do życia wiecznego. Zobaczmy, gdy Chrystus wypowiada te słowa o swojej męce, śmierci, odrzuceniu, w tym czasie jakby pewien dysonans powstaje, bo przychodzi mama dwóch z uczniów Chrystusa i próbuje, mówiąc językiem współczesnym, załatwić im posady w Królestwie Niebieskim, po lewej, po prawej stronie. Zobaczmy, że cały czas jeszcze uczniowie i ich bliscy widzą osobę Jezusa jako kogoś, kto sprawi, że nasze życie będzie łatwe, przyjemne, a kiedyś spokojnie będziemy sobie zasiadali na wzór ziemskich władców i pełnili jakieś funkcje w niebie. Tymczasem Jezus stawia im bardzo konkretne pytanie. Czy możecie pić kielich, który ja mam wypić? Kielich boleści, cierpienia, odrzucenia. I to pytanie, które skierował do matki synów Zebedeusza. Czego pragniesz? To jest dobre pytanie dla każdego z nas na czas Wielkiego Postu. Czego tak naprawdę w tym czasie oczekujemy? Czego pragniemy? Być może to pytanie rozszerzy się na całe nasze życie. Gdy często będę sobie stawiać pytanie, czego tak naprawdę w życiu pragnę? Czemu poświęcam wysiłki, czas, zdolności, talenty, umiejętności? Czego pragnę? Co jest najważniejsze? Czemu podporządkowuję całość mojego życia?
I wtedy, gdy takie triumfalne panowanie nad innymi gdzieś gościło w oczach i umysłach apostołów, Jezus mówi: nie tak będzie u was, lecz kto by między wami chciał stać się wielki, niech będzie waszym sługą. Czy czas Wielkiego Postu jest dla mnie czasem, gdy chcę być sługą wspólnoty Kościoła, parafii, drugiego człowieka, którego spotykam albo z którym mieszkam w swoim domu? Czy chcę służyć tak jak Chrystus, który nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i dać swoje życie? Oby każdy z wartościowo przeżytych przez nas dni był czasem oddawania swojego życia w miłości dla Boga i drugiego człowieka. Amen.